Witam wszystkich miłośników gier komputerowych. Z tej strony Wkurzam Cię, a to jest kolejny odcinek z gry Tribe Primitive Builder. Jeśli jesteście nowi na kanale, koniecznie zostawcie suba, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz bez zbędnego gadania, zanurzmy się w świat gry. Dobrze, moi drodzy. Yy, troszeczkę się pozmieniało poza kamerką. Ogólnie rozwinąłem tutaj bardziej tą wioseczkę, żeby była samowystarczalna. Yy, I tak, powstał tutaj warsztat yy, rzemieślnika. O, opiernicza się. Dlaczego ty się opierniczasz? Aha, bo już mamy wszystko potworzone w, w dostatecznej ilości. Tak, trzy, trzy, trzy. Okej. Zrobiłem mu, żeby wiecie, żeby, żeby, żeby pilnował, żeby były narzędzia. O, śpi. <laughs> Dobra. Yy, garncarz, no to już był. Yy, wiem już, jak wymieniać totemy. Ogólnie wystarczy wejść sobie tutaj. Mamy poziom totemu bambusowy i możemy zobaczyć, jak przenosimy na drewniany i już mamy drewniany totem zamiast bambusowego. Dzięki czemu produkcja zostaje zwiększona o dwadzieścia pięć procent. Powstała również chatka zbieracza. Tutaj w tym miejscu. Gdzie, gdzie to się idzie? Tutaj. Tutaj natomiast już mamy gliniany totem, dzięki czemu mamy zwiększone produkcję tego magazynu o pięćdziesiąt procent. Bo tu jest zbieracz, tak? Wymaga tego plus tego i zbieramy sobie różne rzeczy, tak? Zbieramy sobie tutaj kamienie i liny. Obecnie tutaj w tym, w tym budyneczku. Yy, zrobiłem również kucharza, moi drodzy. Kucharza. Kucharz jest tutaj. Yy, tak, tutaj jest kucharz. Yy, on produkuje nam tutaj jedzenie z, z tego, co upoluje nam tutaj rzemieślnik. Wiecie, mu się tutaj myszka przestawiła. Yy, wschodni rzemie-, nie rzemieślnik, tylko zbie-, nie, yy, bo, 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 myśliwy, co nam upoluje, tak? I ponadto postawiłem targ tutaj, no tak, żeby po prostu był. Uważam ogólnie, że te targi nie są zbytnio opłacalne, tak? No bo jeden pracownik pozwala na przeniesienie jednego surowca. Będzie to ok moim zdaniem tylko wtedy, gdy na przykład, yy, wiecie, w danym biomie nie będzie określonego złoża, załóżmy, nie wiem, nie będziemy mieli gdzieś kamienia, no to wtedy z innego biomu będziemy sobie mogli ten kamień tutaj przerzucać, nie? Ale tak poza tym to wydaje mi się, że nie ma, nie ma to większego sensu używanie tej chatki zbieracza, w sensie tej, tej, tego tragarza tutaj, tak? Dobra, napijmy się wody.
A, powytwarzałem sobie również yy, tutaj kadzidła oraz talizmany, aczkolwiek nie mam wystarczającej ilości jeszcze, yy, żeby, żeby odblokować sobie wszystko, ale pomyślałem, że zrobimy sobie mocniejsze plemię, odblokujemy, dzięki czemu uzyskamy możliwość budowania średnich chatek do spania i spróbujemy postawić sobie taką średnią chatkę, żeby zobaczyć, jak to po prostu będzie, będzie wyglądało, tak? Dzięki czemu y, zwiększy nam się y, ilość miejsc do spania z trzech do pięciu, z tego co pamiętam. Dobrze, i możemy już postawić sobie średnią chatkę, tak? Yy, nie produkcja, prywatna. Czyli możemy chatę do spania bądź średnią chatę. Tutaj mieliśmy trzy, tutaj będziemy mieli pięć. Oczywiście troszeczkę będzie więcej surowców potrzebne, ale to, to spokojnie. Zobaczcie, ciekawa sprawa. Wydaje mi się, że jak stawiałem ten budynek, to ten dach był zielony, nie? A zrobił się żółty. Tak mi się wydaje, nie wiem, czy, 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 czy to po prostu tak mi się wydaje, czy tak faktycznie jest, że, że z czasem ta trawa tak jakby traciła swój zielony kolor i stawała się żółta, taka wiecie, uschnięta. Yy, no dobra, ale wybudujmy sobie tą chatkę do spania. Średnią chatę do spania. Czy ona jest dużo większa? No nie wiem, czy ona jest dużo większa. Tylko że tutaj nie możemy. Dobra, pójdziemy, zbudujmy sobie ją tutaj po prostu. W głębi. Hmm, gdzie byśmy mogli? Czekajcie, zniszczę, yy, zniszczę sobie ten krzaczek. Zobaczymy, czy wtedy nam się ta chatka tutaj postawi. Yy, jeszcze raz. Yy, nie tu. Prywatna, średnia chatka. O, teraz wchodzi. Ok, czyli to będzie coś takiego. Tak? Dobrą postawiłem. Czy to jest średnia? No chyba średnia. Prywatna, średnia chata do spania. Tak? Zgadzało się? Chyba by się zgadzało. Chyba by się zgadzało. No dobra. Yy, kurde. Nie da się escape'em z tego wyjść. Dobra, zbudujmy w takim razie ją. Troszeczkę więcej surowców będzie potrzeba, ale dzięki temu będziemy mieli, wiecie, w jednym budynku więcej, więcej łóżek, tak? Dzięki czemu będziemy mogli mieć więcej ludzi. Uuu, glina jest potrzebna, której nie mamy, ale glinę wydobywamy już tutaj w tym, w, ty, w tej naszej osadzie, więc zobaczcie. Aha, dziewięć. Hmm, nie za wiele. <laughs> No dobra, ale nie ma co się przejmować. Gliny mamy też również tutaj pod dostatkiem, także możemy sobie ją wydobyć.
Chwila, moment, wydobyję, wydobędę te trzy kamyki. W sensie te trzy złoża. Dzięki czemu będziemy mieli prawie czterdzieści gliny. Ogólnie glinę zużyłem, wiecie, do, do produkcji misek na totemy, nie? Nie na totemy, tylko tam, no na te tam kadzidła, nie kadzidła, jak to tam się nazywa. Dobra, mamy trzydzieści dziewięć gliny. Ok, czyli to robimy taką ala lepiankę, coś na zasadzie, nie? Ok. Bambusik. No i ok. I zobaczcie, mamy pięć łóżek do spania. Spoko. Kolejne pięć miejsc. Zastanawiam się, czy nie zamienić tych chatek tutaj dwóch, które mamy postawione. Trzech tak naprawdę. Bo z trzech zrobimy, z dziewięciu zrobimy piętnaście miejsc. A spróbujmy zamienić. Tylko potrzebujemy młotka. Rzućmy sobie pod piątkę młotek i rozbierzmy tą jedną chatkę. Dobra, myślałem, że coś tam nie, nie działa, ale więcej uderzeń było trzeba. Zapomniałem, że tu jest taki, takie zabezpieczenie przed niechcianym usunięciem. Yy, dobra, prywatna chatka. Czekajcie, ale może ją postawię? Aha, nie da rady tak. No dobra, postawmy ją tutaj. Tutaj nas blokuje glina, nie? Ogólnie, żeby te chatki ich robić. Bo tak naprawdę tutaj liny, bambuski to jest standard. Tak samo przykrycie, ale zamiast drewna używamy gliny. Ok, czyli mamy dziewięć gliny, czyli trzydzieści gliny idzie na jedną chatkę. Polećmy sobie, wydobę-, wydobądźmy jeszcze tutaj trochę tej gliny. Tutaj mamy jeszcze złoża, także możemy sobie na spokojnie ją wydobyć. Ok. Druga, trzecia i tutaj czwarta. Ok. Ogólnie warto, warto jest inwestować właśnie tutaj w te budynki mieszkalne, z tego względu, że no wiecie, dzięki, dzięki temu, że mamy więcej ludzi, możemy automatyzować produkcję, tak, i zbieranie konkretnych tam obszarów. Więc na przykład nie musimy chodzić i zbierać kamienia, tylko zbieracz za, robi to za nas, tak, czy tam glinę i tak dalej, i tak dalej, nie? Dobra, czyli mamy drugą, dzięki czemu mamy trzydzieści dwa miejsca. Zastanawiam się tylko, czy będę mógł mieć większy, yy, większy ten, większy magazyn. Gdzie to jest magazyn w ogóle? Tu jest magazyn. Chyba nie będę mógł mieć większego.
Kurczę, bo trochę mało slotów jest ogólnie, jeżeli wiecie, w magazynie mamy, yy, przytrzymujemy jakieś tam narzędzia w większej ilości, no to mamy już mało miejsca na, na surowce, co nie? dwadzieścia dwa. Zastanawiam się, czy nie, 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 nie usunąć tej ostatniej, nie postawić blueprinta, ale chyba na razie się z tym wstrzymam. No fajne, fa-, fajnie wygląda ta chateczka. Taka już gliniana. Poważna sprawa. Yy... Dobra, to teraz tak, czym byśmy się mogli zająć dalej? Ogólnie będziemy chcieli zrobić na pewno sobie to. Mamy dwadzieścia kościanych talizmanów. Nie mamy niestety kadzidła. Yy, tak samo tutaj. Moglibyśmy święconą glinę zrobić, dzięki czemu odblokujemy gliniane totemy. Yy, p, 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 p. Czy te gliniane totemy są nam jakoś takie niezbędne? No wydaje mi się, że w tym momencie nie, więc skupiłbym się na tym, żeby yy, zbu-, zrobić sobie prosty kilof i przejść już do tego, wiecie, kolejnego biomu. Tu sobie wrócimy i na spokojnie glina się nam zbierze i wtedy będziemy mogli y, zrobić tą święconą glinę. Będzie, będzie można poulepszać te totemy. No i tutaj będziemy już mogli w kilofie mieć chatę farmera. Zobaczcie, przyprawy i ra-, racje żywnościowe lepsze. Również chatę kamieniarza. O, i zobaczcie, obsydian się nam odblokuje. Duża chata do spania, kamienny totem. I tutaj już będziemy z obsydianu robić. Obsydianowy totem. Aha, tutaj po prostu już budo-, rozbudowywanie arki, tak? Czyli tutaj w tym stage'u będziemy, będziemy robić sobie, budować arkę, tak? No dobra, spoko. Zajrzyjmy do magazynu, zobaczmy, jak tam sytuacja gli-, z gliną. Może nasz człowiek już trochę wydobył. Dwa, no to nie za dużo. Jak ogólnie sytuacja plemienia? Mało drewna. Produkcja wstrzymana. Bo mało drewna. Dlaczego było mało drewna? Aha, żeby robić motyki. Yy, w takim razie ja tu mam sto czterdzieści trzy drewna. To mogę połowę, nie wiem, powiedzmy siedemdziesiąt, zrzucić. Dzięki czemu tutaj produkcja już powinna, powinna nam działać. Yy, mamy również jednego pracownika bezczynnego. Moglibyśmy go tutaj dorzucić do garncarza, żeby szybciej wydobywali to, tą glinę.
Tu się tylko zastanawiam, bo zobaczcie, rzemieślnik produkuje nam po trzy rzeczy, tak? Hmm, czyli produkuje nam trzy motyki, trzy młotki, trzy włócznie, trzy noże. Yy, a z-, wykorzystujemy tak, włócznie wykorzystujemy teoretycznie chyba cztery powinniśmy mieć, nie? Więc ja tutaj dodam, czekajcie, teoretycznie ten myśliwy, yy, ograniczenie produkcji, żeby miał, nie wiem, do dwudziestu pięciu powiedz, nie, ale nie kości, nie kości, nie kości. Aha, on to wszystko, kurczę, ogranicza. Okej. Bo wiecie, teoretycznie mamy bardzo dużo mięsa, a my nie potrzebujemy już w tym momencie tego mięsa. Tak samo skóry. Kurde, no ale wiecie, nie chciałbym całkowicie wyłączyć, no bo przegapimy i nasi ludzie nie będą mieli co jeść i to też nie będzie za dobre, nie? Hmm, jak to zrobić? Dobra, ustawmy tutaj na, na siedemdziesiąt pięć po prostu ograniczenie. Może w ten sposób. Bo opisywałem sobie odpowiednio też te budynki, żebym wiedział, które budynki są w zachodniej części, które są w wschodniej, tak? Bo później dojdzie nam jeszcze północ i tak dalej. Północ i południe, więc yy, no żeby wiadomo było, co gdzie po prostu jest, co nie? Yy, tak, i teraz tak, tutaj mamy teoretycznie samą glinę. Dobra, wiecie co? Mamy noc, więc ja się prześpię. Prześpię się do rana, do siódmej. I pójdziemy sobie, zwerbujemy troszkę więcej ludzi. O kurczę. Co to, jakaś burza piaskowa? Zjedzmy sobie tutaj rację, pójdźmy się napijmy. Okej. I polecimy sobie do zwiadowcy, niech nam powie, gdzie możemy pozyskać więcej ludzi. Wiecie, żeby tutaj sobie w tej wiosce już może nie wymaksować, ale zwiększyć tą produkcję, zoptymalizować może w ten sposób, nie? Czyli zdobędziemy kolejnych trzech ludzi za chwilę, tak? Ty jesteś łowca? Nie chyba. Nie, ty nie jesteś łowca. Łowca jest pewnie gdzieś tam u siebie w, w domku. Kurczę, co to za brzydka pogoda? Nie podoba mi się ta pogoda tutaj, halo. Było tak ładnie słonecznie. Tak, potrzebujemy rekrutów. Gdzie mamy ich szukać? Tam. Daleko? Ojejku, bardzo daleko. No dobra, ja zrobię tutaj wam cięcie i widzimy się już na miejscu przy nowych rekrutach.
No dobrze, moi drodzy, docieramy już do miejsca, w którym, w którym poinformował nasz łowca i faktycznie mamy tutaj trzech, trzech ludków. Witaj, ludku. Yy, dobra, dołącz do nas. Dołącz do nas i ty ostatni. Dołącz do nas, dobra. I teraz tutaj mamy jeszcze jakiś tam budynek, który możemy sobie rozebrać. Najpierw go zeksplorujmy. Weźmy sobie skóra, włócznia, niebieski kamyk. No bez szału, bez szału, no ale dobra. Niech tam będzie. Rozbierzmy go przy okazji. No i co? Możemy wrócić do naszej bazy, ale możemy to już zrobić, proszę Państwa, dzięki szybkiej podróży. Okej. To jest fajna, fajna ta zasada, że jest blisko właśnie tego ołtarza, więc teoretycznie szybka podróż, cyk, już jesteśmy na miejscu. Yy, dobra, zauważyłem również w międzyczasie, że... Czekajcie, on może zbierać liny, ale my tutaj nie mamy ani liny, ani tych y, dużych patyków, y, dużych liści, nie? Tutaj w tym miejscu. Czekajcie, zbieracz. Czyli tak, duże liści i liny nie, nie zbierzesz, bo ich po prostu tutaj nie ma. Więc niech on zbiera proszek, niech zbiera sobie kamyki, no ale lin niestety nie da rady zebrać. Yy, I przez to nasz rzemieślnik nie może wytwarzać odpowiedniej ilości, w sensie nie może wytwarzać, o, zobaczcie, włóczni, ani młotków, tak, włóczni, ani młotków. Więc musimy dostarczyć mu tutaj trochę tych lin. My, ja mam dwadzieścia osiem w ekwipunku, więc ja jemu tu zrzucę. To nie jest dużo. To nie jest dużo, no ale zawsze coś. A weźmiemy sobie glinę, weźmiemy sobie piasek i zrobimy sobie, proszę Państwa, yy, te tematy dla bogów, nie? Yy, czyli boskie kadzidło. Zróbmy ich tyle, ile możemy. Czyli całe dziesięć. Całe dziesięć, ale one pozwoli nam chyba odblokować już ostatni, ostatni element? Tak mi się wydaje. Czy jeszcze nie mamy kilofa? Kurczę, nie, chyba nie mamy jeszcze kilofa. A tam było chyba potrzebne dwadzieścia. Czekajcie, no zaraz, zaraz się wszystko okaże.
Ok, mamy to i teraz tak, tak, nie mamy jeszcze tutaj. Czyli potrzebowalibyśmy, potrzebowalibyśmy trzydziestu. trzydziestu talizmanów i trzydzieści kadzidła. Mamy dziesięć, czyli moglibyśmy teoretycznie gliniane totemy sobie odblokować. Ale na razie to, na razie nie chciałbym tego robić. Na razie bym tego nie chciał robić. Wolałbym zebrać sobie tutaj surowce na, na kadzidło. dziesięć kadzidła, czyli boski piasek jest nam potrzebny. Dobra, to w takim razie musimy... Yy, czekajcie, gdzie ja jestem? Yy, musimy zrobić sobie motyczki. Zrobię sobie ze trzy i polecę, powydobywam ten, tego boskiego piasku troszkę. Yy, motyczki, hopsa, mamy to. No i co? I lecimy szukać boskiego piasku. Jeszcze zobaczę, jak tam sytuacja z gliną u nas wygląda w osadzie. Ile mamy gliny? trzy i dwa. Ja mam tu osiemdziesiąt siedem. No dobra, ogólnie gliny jest całkiem sporo. Tak samo kości. Już mamy tutaj taką ilość, że chyba może, będziemy mogli kościane totemy na spokojnie sobie zrobić w ilości trzydziestu. <laughs> Tak sobie myślę. Kościane totemy w ilości trzydziestu. Gliny nam też będziemy już mieli chyba na, na miski. No dobra. Lecę, pozbieram trochę tego piasku i widzimy się, a raczej słyszymy się za chwilę.
No dobrze, moi drodzy, wytworzyłem już trzydzieści kościanych talizmanów oraz trzydzieści kadzidełek. Możemy dzięki temu zakończyć ten stage motykę. Zacznijmy od błogosławieństwa e, motyki. Tak? Błogosławieństwa mistrzostwa. Co? Błogosławieństwo mistrzostwa. No dobra, niech tam będzie. Dostarczmy surowce. Mamy to. I święcona glina. Aha, poczekaj, aż zakończy się obecny rytuał. No, kończ się. Dobra, zakończył się. I mamy to. Skończony stage motyka. Przeszliśmy teraz do kilofa. Ok, no i widzicie. I udało się to wszystko odblokować. Możemy również sobie wytworzyć w tym momencie kilofy. Yy, a gdzie one jest? Kamienne figurki. Składnik wielu rytuałów. Ok. A jeżeli ja sobie wezmę tutaj to zaznaczę, to czy ja mógłbym, będę mógł zrobić sobie ten rytuał również tutaj, czy muszę iść do tego północnego? Mogę, mogę również tutaj, spoko. Czyli potrzebujemy pięć kamiennych figurek i pięć grzybowych wywarów. No pytanie, czy będziemy mieli surowce, żeby to, to potworzyć. Kamienne figurki tak, bo tam chyba był potrzebny jeden kamień. A, ten duży kamień. Prawdopodobnie. Dobra, zrzucimy sobie to, bo to już nam się nie przyda. Motyczki sobie zostawmy. Yy, Tych włóczni mamy dość sporo, możemy też je zrzucić. Czekajcie, ja trochę tutaj poukładam, bo jest tutaj niezły, niezły miszmasz. Yy, na pewno to byśmy chcieli w ten sposób. Tak, tak, tak. I tu możemy zrzucić włócznie. Ok, i tak to mniej więcej teraz się rozkłada. Yy, tu mamy jeszcze kamyk. Możemy sobie dać, że kości, skóra, mięso obok siebie. Piasek, glina. Ok, coś, coś w ten sposób, mniej więcej. Yy, I teraz tak, czy ja chciałbym coś wyrzucić z ekwipunku swojego? No niekoniecznie, niekoniecznie, ale chciałbym na pewno zrobić sobie kilof. Bo zobaczcie, nie mogę robić kamiennych figurek, bo potrzebuję kamień łupany. A żeby go zrobić, będę potrzebował kilofa. Yy, dwie liny nam są potrzebne. Yy, podzielmy, weźmy sobie dwie. I zróbmy sobie prosty kilof. Wytwórzmy. Kamienne figurki. I co tam było też potrzebne drugiego? Przyprawy? Nie, chyba. Grzybowy wywar. O, to było potrzebne. Pięć, czyli musimy zrobić pięć misek. Weźmy sobie pięć gliny. Zróbmy sobie te pięć miseczek. Polecimy zaraz, łupiemy kamyk. E, nie tak? Aha, pięć misek to potrzebujemy dwadzieścia pięć gliny. A ja wziąłem pięć, czyli jeszcze musimy wziąć sobie dwadzieścia. Ok. I dzięki temu możemy sobie zrobić pięć miseczek. pięć miseczek i zaraz będziemy mogli robić grzybowe wywary. Mamy na szczęście grzybki, zebraliśmy sobie tam, yy, więc będzie można zrobić te wywary w ilości... Aha. <laughs> Dwie miski i dziesięć grzybów. Potrzebujemy pięć grzybowych wywarów, czyli potrzebowalibyśmy dwadzieścia pięć grzybów. Kurde. No to nie. To jednak będziemy musieli i tak się tepnąć. No dobrze, moi drodzy, ale wydaje mi się, że kontynuować będziemy w takim razie sobie w kolejnym odcinku. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, pamiętajcie zostawić lajka. Liczę również na Wasz feedback w komentarzach. Przypominam o, o subskrypcji, żebyście byli na bieżąco z nowymi materiałami. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.